Siemano, z tej strony Reves. Ten podcast w filmiku, który będzie, to co nagram teraz, będzie poświęcony o mnie. Jak to wszystko się zaczęło, kiedy, co i jak. Początki mojej kariery zaczęły się w lutym, jak były ferie zimowe. Byłem na nocowaniu u kuzyna. Pozdrawiam cię cieplutko. On zajmuje się DJ-ką i tam graliśmy sobie na DJ-ce. No i powiedziałem mu, słuchaj, zróbmy tak, że nagramy piosenkę. Zgodził się i nagrywaliśmy. I on powiedział, że no tak średnio, nie? Czy jakoś tak. Zapomniałem, bo to było już dawno nawet. A ja powiedziałem, że słuchaj, ja będę nagrywał rapowanie. On powiedział, że będzie sobie nagrywał piosenki, które już są, tylko że on będzie śpiewał. No i tak się stało. Później szukałem nazwy dla mnie. I starsze osoby, fani moi, jeżeli mam, a wiem, że mam nawet, pamiętają, że nie nazywałem się Reves. Nazywałem się Young Eon. Wtedy mi bardzo pasowało, gdy wypuszczałem Czarny Diament w marcu, jeszcze miałem tą nazwę Young Eon. I Demoniczne Szepty też, jak wypuszczałem, to też była nazwa Young Eon. Co się stało, że zmieniłem tą nazwę? Jechałem kiedyś autem i mówię sobie tak, Young Eon, no tak średnio mi pasuje, nie? No i mówię, dobra, znajdę coś, żeby mi się spodobało. <laughs> I to dziwnie zabrzmi, ale wtedy weszedłem na Wikipedię i szukałem nazwisk genealogów chyba. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale no serio tak było. No i znalazłem obecną nazwę. Reves. Dlaczego wziąłem Reves? A to dlatego, że jak to zobaczyłem, to od razu mi się spodobała ta nazwa, bo to było nazwisko. I na początku, gdy zmieniłem nazwę z Young Eon na Reves, to było przez 2E.
No i nagrywałem tam piosenki. Chyba jakaś wyszła. Tak, wyszła. Nie, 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 nie. Chyba nie wyszła. Musiałbym zobaczyć. Czekajcie, moi drodzy. Muszę zobaczyć. Kiedy to było? Kiedy to było? No, jak widzę, no to 6 miesięcy temu wypuściłem Czarny Diament i tam jest dalej Young Eon. Demoniczne szepty były miesiąc później, czyli w kwietniu. I zrobiłem wtedy mega długą przerwę od rapowania. Dlaczego? Jakby to wam wytłumaczyć? Jak była szkoła, bo byłem akurat w pierwszej klasie, no to wiecie, szkoła i tam inne obowiązki. Chciałem nagrać coś dla was, ale w maju miałem coś nagrać. I chyba w czerwcu miałem wypuścić letniaka, ale jak chciałem wypuścić, to mi w ogóle nie szło. Nie wychodziło mi to jak wtedy i mówię, kurde felek, nie wychodzi mi jak dawniej, nie? No i przyszły wakacje, w lipcu nic nie było. No i sierpień nadeszedł. No i byłem na wakacjach u tego samego kuzyna i takie mówię, kurde felek, oczywiście przeklinałem, nie? Ale no nie będę przeklinał na podcaście i nie chcę przeklinać teraz. No i takie, kurde, a może wypuszczę swój pierwszy album. No i jak wróciłem z wakacji od niego, później pojechałem nad morze, to postanowiłem, że nagram album. Pierwszy album. No i wypuściłem Darknet Shadows. Na początku tak jak nagrywałem, to mi nie wychodziło, ale powiedziałem, że muszę się wziąć w garść i nagrać tą piosenkę. I tak właśnie wypuściłem Darknet Shadows, co było dla mnie wielkim sukcesem, bo dzięki wam Upadły Anioł ma ponad 150 na obecną chwilę 158 wyświetleń. Dla mnie to dużo, choć dla innych byłoby to mało. Inne piosenki też się wybiły, z czego też jestem ucieszony.
No i później, <clears throat> bo jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że jak nagrywałem Czarny Diament i Demoniczne Szepty, to nie miałem mikrofonu, który mam teraz, sorry. Miałem mikrofon w słuchawkach, że wiecie, takie gamingowe słuchawki. I tak nagrywa się piosenki, te dwie i album. I mówią do mnie ziomki, weź kup taki profesjonalny mikrofon. Ja mówiłem zawsze, dobra, dobra, kupię, dobra. No i w sierpniu też kupiłem mikrofon profesjonalny do muzyki, do podcastów, do filmików, do wszystkiego. Widzieliście sami, że zrobiłem opening. Bo bądźmy szczerzy, tamten mikrofon był bardzo, ale to bardzo słaby w porównaniu z tym. No i ten album Darknet Shadows był jeszcze z tym, był starym mikrofonem i dopiero zmieniło to się chyba albo od Zgliszczy, albo Czarny Mrok, nie, Zachód Wspomnień, był już nowy mikrofon. Czarny Mrok też chyba był, nie pamiętam, serio widzowie, znaczy, no widzowie w sumie. Zapominam, nie? Szybko. <laughs> Miałem kilka styczności z hejtem, ale ja mam tak szczerze wywalone w to. Ktoś mówi, no masz słabe piosenki i nikt tego nie słucha. No to co, mam się martwić tym? To jest moje hobby i mi się to podoba, ja to lubię robić, tak? No i jak widzicie, to teraz nagrywam. No niektóre piosenki z Phantom Gang są bardzo słabo z wyświetlaniami stoją. Choć szczerze, nie wiedziałem, że tak wam się spodoba Zatrute Serce. Bo jak wam to powiedzieć, jak wypuszczałem, montowałem ten film, to mówię, dobra, wypuszczę tą piosenkę, bo jakoś mi nie siedzi. Tak jak na przykład Walka o zasady, no to tak samo, bo Walka o zasady ma 3 wyświetlenia, Czarna Banda tak samo. No i mówię, dobra, wrzucę to. I wrzuciłem. I chyba 2 dni po wypuszczeniu tego patrzę, no 80 wyświetleń, takie co? Jak to możliwe? No i później wypuściłem Street King, Ciche chwile wam widzę też, że się podobają. No i dzisiaj wyszedł Krwawe Żniwa.
Jak mówiłem, zostało to zmienione za śnieżną burzę. Wytłumaczyłem to już w filmiku o Phantom Gang, który wypuszczę w ten sam dzień. No i tak. To jest moim najbardziej ulubionym wykonawcą. Na kim najbardziej biorę takie, wiecie, kurczę, jak to się mówi, no, z kogo biorę przykład? O, największy przykład daje mi Siwas. Siwas jest dla mnie najlepszy. Wszystko, prawie wszystko robię w podobie do Siwasa. Może, no i Multi jeszcze. Niektóre piosenki są takim jakby guście Multiego, ale przeważnie Siwas. U mnie Siwas. Jest to dla mnie mega ulubiony artysta. Bardzo go lubię słuchać. No i tak szczerze, the best artist dla mnie. Z Ameryki tak mało słucham. Przeważnie tylko Siwas, no i Mulciak. Czasami tam inni raperzy. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Czekaj, czekaj, co ja wam mogę powiedzieć? Wiem, że... Kurde felek. Sorry. Coś o sobie powiedzieć. No to tak. 16 lat mam. Jestem wciul wysoki. <laughs> Co jeszcze wam mogę powiedzieć o sobie? No, mega lubię piłkę nożną. Może <laughs> ci znajomi ziomkowie moi nie widzą jakoś bardzo tego, że lubię piłki, ale lubię. Lubię bardzo. Wędkowanie. Dzięki koledze jednemu bardzo wyszło to wędkowanie. No i słuchanie muzyki, tak? Dla mnie to jest chyba słuchanie muzyki to jest top. Słucham muzyk. Jak patrzyłem na Spotify rok temu, ile mam minut, to miałem chyba 22 tysiące odsłuchanych minut. Czajcie to? 22 tysiące. Może dla niektórych to dużo, może mało. W tym roku było więcej. Na 100%.
Moim wielkim marzeniem jest pojechanie na koncert Siwasa i spotkanie go. I chciałbym od niego autograf tak bardzo. Tak go lubię. Zawsze go słucham. Jak jadę do szkoły, wszędzie. Spytacie się, nie wiem, jaki jest twój ulubiony artysta? Znacie odpowiedź. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, jeżeli chodzi, bo wiecie, że... Kurde, dobra, nieważne. Jeżeli chodzi o gry. No to tak, jeżeli chodzi o gry, no to najbardziej gram w Fortnite'a. Gram od początku. Drugi sezon chyba rozdziału pierwszego. Co jeszcze gram? FIFA. FIFA gram. Co jeszcze gram? Dragon Ball. Dragon Ball też. Spoko. Jest. Lubię grać. Mortal Kombat też. Co jeszcze? CSGO czasami grałem. Minecraft jest wiadomo jaki. Każdy chyba go lubi. No i tak szczerze, to wszystko z gier, tak? No co wam mogę jeszcze powiedzieć? No nic. Sobie chyba wszystko powiedziałem. A i lubię motoryzację, <laughs> zapomniałem, sorry. Lubię motoryzację. 14 minut już jest podcastu, więc moi drodzy, będziemy raczej się już żegnać. Pozdrawiam każdego, pozdrawiam was wszystkich. Dziękuję, że jesteście ze mną, słuchacie moich piosenek. Jesteście na topie. Jesteście dla mnie na topie. Dziękuję wam wszystkim. Mega. Mega jest spoko. Więc czekajcie na trzeci album, który wyjdzie. Ja zrobię sobie przerwę taką jakby, bo <laughs> będę nagrywał oczywiście. Ale no do trzeciego albumu to se poczekacie troszkę. Jeżeli dać jakąś podpowiedź, to Czarny Diament. Czarny Diament to jest podpowiedź. Jak ktoś jest dobrym detektywem, no to będzie chyba od razu wiedział, o co chodzi. Albo też ktoś od początku to był. Słuchał moich muzyk. O, no to też jest druga podpowiedź. No to będzie wiedział, o co mi chodzi. Chyba. <laughs> Nie wiem, dobra. Trzymajcie się. Pozdrawiam.